Niezależnie
Z nami jest Mariusz Grabowski po gali TYMEX Boxing Night 11. I co, Mariusz, udana gala? Z mojej perspektywy chyba nawet bardzo.
Myślę, że kibice powinni być zadowoleni. Ja jestem naprawdę bardzo zadowolony. Wiecie, że ja przykładam szczegóły do obrazka i do telewizji, do całej organizacji. Myślę, że to wyszło perfekcyjnie. Staramy się cały czas podnosić tą poprzeczkę i myślę, że to nam się udało.
No jakby początek tej gali to były pojedynki pięściarzy, którym dałeś szansę, którzy albo wracali, albo mieli po prostu dłuższą przerwę w karierze. No i dwa spektakularne nokauty, co by nie mówić.
Wiesz co, ja wszystkim daję szansę i daję szansę tym chłopakom, żeby po prostu się pokazali na tym naszym polskim ringu, bo wiadomo, że gdzie indziej by nie mieli, jak już kiedyś tam mówiłem wcześniej. I myślę, że tutaj taka bitka dla kibiców tych zawodników na pewno się podobała, bo widzieliśmy te spektakularne nokauty, nawet serce mi bardziej zadrżało, jak ten zawodnik z Ukrainy padł i mówię, myślę, że tutaj troszkę sędzia popełnił błąd, no ale dobra, już do tego nie wracajmy.
Z Ukrainy.
Najważniejsze, że się wszystko dobrze skończyło. Zawodnik jest cały, cały zdrowy, no ale wiadomo, że to jest boks, kibice też lubią takie spektakularne zwycięstwa i nokauty i myślę, że Sachanajbaj wpisał się naprawdę dobrze. Drugi bodajże Kapczyński.
Kapczyński.
Myślę, że tutaj Oskar po powrocie był bardzo naładowany, bo on tak chciał bardzo wrócić. No i wracał, wracał, już miał po roku tej kontuzji wrócić, nie wrócił, później przygotowywał się do kolejnej walki. Też nie udało się, no cieszę się, że teraz się udało. Miejmy nadzieję, że teraz na kolejnej gali, którą będziemy organizować i myślę, że bodajże jutro, nie, jutro jest niedziela, dzisiaj jest niedziela, jutro bądź we wtorek ogłosimy i myślę, że to też będzie naprawdę, naprawdę dobrze i te walki będą dobrze dograne, żeby tam nie kombinować, żeby nie wymuszać werdyktów na sędziów, bo tutaj słyszę, ludzie do mnie dzwonią, piszą, że podobno ja nie oglądałem walki Szpilki z Radczenką, ale cały podobno internet huczy, nie? Ale widzę, że wtedy chyba pan Andrzej dopilnował sędziów, bo kiedyś mówił, że Mateusz nie dopilnowuje sędziów, on teraz dopilnował.
Kolejny pojedynek też po kontuzji wrócił Michał Leśniak. 8 rund, pełne zwycięstwo. Jaki jest plan na karierę tego chłopaka?
No bardzo dobrze się pokazał Michał po tej kontuzji. Wiadomo, widać, że był trochę zardzewiały, ale chciał się pokazać z jak najlepszej strony. Zdał egzamin i mam nadzieję, że planowałem go, powiem szczerze, na kolejną kwietniową galę, ale z tego, co rozmawiałem, to jakąś ma kontuzję ręki, coś tam mu dolega i myślę, że jutro bądź w poniedziałek porozmawiam, zobaczę jak on się czuje i czy będzie mógł w tym kwietniu wystąpić, bo bardzo chce. A plan jest taki, że po prostu, no wiadomo, że mamy paru zawodników z jego kategorii wagowej, no i te walki trzeba wcześniej czy później zrobić. Nie? Myślę, że taka walka z Łukaszem Wierzbickim by się dobrze sprzedała i myślę, że do takiej walki doprowadzimy.
Piąta obrona tytułu Mistrzyni Świata w wykonaniu Ewy Brodnickiej. No, bez wątpienia jeden z lepszych pojedynków Ewy w ostatnim czasie.
No Kleo zaskoczyła wszystkich i wiadomo, zaskoczyła na ważeniu strojem i zaskoczyła w walce. Naprawdę ta walka mogła się podobać, może jeszcze nie była aż tak perfekcyjna, ale na pewno jak na Ewę i na te ostatnie walki naprawdę, naprawdę dobrze. Jestem zadowolony i tak jak mówiliśmy, prowadzimy rozmowy z unifikacji, żeby zawalczyć z Majer i myślę, że to dopniemy, bodajże tam już niewiele, niewiele brakuje tak naprawdę i myślę, że ta walka w Stanach się odbędzie.
No i Damian Wrzesiński w walce wieczoru, mimo że Damian nie jest stąd, to naprawdę głośno. Widać, że za Damianem jeździ naprawdę duża rzesza kibiców. No to jest chłopak, który sam sobie tak naprawdę wyszarpał to miejsce w walce wieczoru na galach Tymexu.
No tak jak mówisz, bo Damian jest ambitnym chłopakiem i na pewno wiele, wiele sprzeczek było między nami i ja cały czas tłumaczyłem spokojnie, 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 że to, co mówię, to będę realizował. No i tak się stało. Damian uwierzył w to, co mówiłem. Teraz widzimy, w którym miejscu jest i pokazał kolejną walkę z Meksykaninem, że naprawdę świetny boks, bo widzieliśmy, że tutaj tempo walki na pewno było wysokie, a Damian czy Meksykanin też, jak mówiliśmy wcześniej, też nie przyjechał przegrać i myślę, że takiego boksu, jak pokazał Damian z Meksykaninem na dzisiejszej gali, nie oglądaliśmy dawno.
Czyli co teraz pas mistrza Europy w wykonaniu Damiana?
Wiesz, tutaj w wykonaniu <laughs> Damiana, ja myślę, że marzy i mi się pas Europy i Damianowi, ale musimy poczekać, bo ja mówię, no tutaj musimy wstawić Damiana w te rankingi, mam obiecane, że w tych rankingach będzie, no zobaczymy, no wiadomo, że też Robert Parzęczewski miał ostatnio szansę walki o pas Unii Europejskiej w wadze półciężkiej, a w rankingach nie jest, nie? Dlatego myślę, że przyjdzie taka szansa i czas, że po prostu, że EBU po prostu wstawi Damiana w te rankingi i wyznaczy go do takiej walki.
Zamykamy galę TYMEX Boxing Night 11, ale już w kwietniu kolejne wydarzenie. Możesz coś więcej o nim powiedzieć?
No to jak mówiłem wcześniej, no już nie chcę dzisiaj, bo dzisiaj jest późno. Myślę, że w poniedziałek lub we wtorek ogłosimy walkę. No na pewno też wszyscy wiemy, że chciałem zrobić tam walkę Saszy Sidorenko o Mistrzostwo Europy. No na tą chwilę nie mamy rywalki, jeszcze jej szukamy i być może, że poniedziałek, wtorek coś się wyjaśni. Jeśli się wyjaśni, to na pewno taką walkę zrobimy. Jeśli nie, no to będziemy chcieli zrobić normalną walkę rankingową dla Saszy, bo każdy chce walczyć, tym bardziej ona, bo 2 lata nie boksowała i chce po prostu nadrobić ten stracony czas. No i zobaczymy. Myślę, że tutaj też w tej kolejnej walce... A, mogę wam powiedzieć, mam dograną walkę. Dobra, powiem jedną tylko walkę. Mam dograną walkę Nie Maksymiliana, tylko Stanisława Gibadły z Tomaszem Gromadzkim na kolejną galę. To jest taka jedna walka, myślę, że polsko-polska, które się dobrze sprzedają, to myślę, że to jest dograne i ta walka będzie.
Dzisiaj na gali zobaczyliśmy kilka pojedynków między zawodnikami Tymexu. To będzie już taki stały element, bo tych zawodników troszkę masz, a te walki były widowiskowe.
Zresztą no, zawsze są jakieś tam stałe elementy u nas. Jeśli nie produkcyjne, no to zestawienia weryfikacyjne i myślę, że tych zawodników mam dużo. Każdy chce się pokazywać na tej gali, tym bardziej, że wiadomo, że robimy z reguły, jeśli u Mateusza na gali występują zawodnicy, no to wiadomo, mi też jest łatwiej, żeby po prostu na tych 5 czy tam 4 galach Tymexu wystawić tych zawodników i jeśli nie mamy jakichś tam większych terminów, no to musimy tych zawodników zostawić, żeby oni ze sobą boksowali, bo tak to by nie było gdzie. Dlatego myślę, że tutaj ta weryfikacja jest naprawdę dobra, pojedynki świetne. Widzieliśmy dzisiaj i Kapczyńskiego, a z Ajbaj za dobrze zadebiutował. Myślę, że wszyscy powinni być zadowoleni.